Dzień dobry, Agnieszka Antczak, zapraszam na wiadomości kulturalno-rozrywkowe. Kutnowski Dom Kultury zaprasza dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego maja na piknik wśród róż. W programie dwudziestego ósmego maja plenerowe targi różane, kiermasz Różane Różności, strefa dla dzieci, warsztaty wiklina i haft, Flower Crossing, Mundurowy Dzień Dziecka, prezentacje służb mundurowych i sprzętu, szkolenie psów służbowych, zabawy i konkursy z nagrodami. Warsztaty florystyczne i plastyczne, panel różany, porady ekspertów z Polskiego Towarzystwa Różanego, akcja Otwórz Serce dla Ukrainy, koncert w wykonaniu dzieci i młodzieży z sekcji wokalnej M D K w Kutnie, degustacja potraw kuchni ukraińskiej, animacje dla dzieci. dwudziestego dziewiątego maja plenerowe targi różane, kiermasz Różane Różności, strefa dziecka, koncert Róża dla mamy, warsztaty florystyczne i plastyczne, warsztaty dla dzieci z robotyki, animacje dla dzieci, malowanie buziek, mega bańki. dwudziestego ósmego maja od godziny czternastej do dwudziestej Kutnowski Dom Kultury zaprasza na warsztaty taneczne, które poprowadzi Aleksandra Staniszewska. Zapisy pod numerem telefonu siedemset dwadzieścia trzy trzysta dziewiętnaście pięćset osiemnaście. pierwszego czerwca o godzinie dziesiątej i o godzinie dwunastej w Miejskiej Powiatowej Bibliotece Publicznej w Kutnie odbędzie się krótkometrażowy spektakl z okazji Dnia Dziecka pod tytułem Baśniowy Ambaras w wykonaniu pracowników Oddziału dla Dzieci i Młodzieży. Burmistrz gminy Żychlin oraz dyrektor Żychlińskiego Domu Kultury zapraszają na Święto Żychlina dwudziestego ósmego maja. W programie Biesiada z kulturą, występy sekcji artystycznych Żychlińskiego Domu Kultury, koncert dla dzieci, koncert Magdaleny Tomieckiej, koncert zespołu Disco Polo, tort jubileuszowy oraz dyskoteka. Burmistrz Krośniewic oraz Gminne Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Krośniewicach zapraszają dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego maja na Dni Krośniewic. W programie Olimpiada Przedszkolaków, Parada z uśmiechem, występ Orkiestry Dętej z Krośniewic, koncerty, dyskoteka, mecz szachowy, paintball, zawody strzeleckie oraz mecz w piłkę halową. Marek Kurnatowski wraz z przewodniczącym Rady Miasta Kutno Mariuszem Sikorą zapraszają na koncert Official Tribute to Metallica zespołu Scream I N C. W dniu trzeciego czerwca o godzinie dziewiętnastej w Centrum Teatru Muzyki i Tańca w Kutnie. Dochód koncertu przeznaczony będzie na organizację zajęć dla dzieci spędzających wakacje w Kutnie. Bilety w cenie sześćdziesiąt złotych można nabyć w Kup Bilecik. W dniu koncertu bilet będzie kosztować siedemdziesiąt złotych.
Wkrótce Dzień Dziecka. Świętować będziemy w Kutnie i w Łęczycy. W Łęczycy będzie się działo w parku i na placu Kościuszki. W programie kolejki, karuzele, trampoliny, basen z kulkami wodnymi czy plac zabaw z torem przeszkód. Dla starszych karuzela Ekstreme, karuzela Smoki czy autodrom. pierwszego czerwca do Łęczycy zawita ponownie Liga Food Trucków. Na scenie wystąpi łęczycka artystka Ewa Olczak i zespół Łobuzy, a zwieńczeniem dnia będzie koncert zespołu Lemon o godzinie dwudziestej trzydzieści. Prezydent miasta Kutno zaprasza na piknik z okazji Dnia Dziecka połączony z dziesięcioleciem Aquaparku Kutno. Moc atrakcji w dniu dwudziestego dziewiątego maja czeka na wszystkie dzieci w godzinach od dziesiątej do dwudziestej na terenach przy Aquaparku. Zachęcamy do zapoznania się z kalendarzem kulturalnym Miejskiej Powiatowej Biblioteki Publicznej w Kutnie. Dziękuję za uwagę, życzę Państwu miłego tygodnia.